Środa, dwudziestego maja, Karolina Paras, witam Państwa. Zapraszam na informacje piotrkowskie. Na początek popatrzmy, co w dzisiejszym serwisie. W informacjach powiemy o sztuce performance, niebezpiecznym pożarze z udziałem czterolatka, a także o dotacjach dla młodych. Interakcje, czyli Międzynarodowy Festiwal Sztuki w Piotrkowie, już trwa. W ramach festiwalu odbywają się warsztaty oraz prezentacje artystów z całego świata.
To już siedemnasty Międzynarodowy Festiwal Sztuki Interakcje. Imprezę rozpoczęły warsztaty kreatywne z młodzieżą niepełnosprawną, które poprowadził Michał Bałdyga. Podczas otwartego procesu młodzież próbowała stworzyć własne instalacje. Bałdyga zademonstrował również prezentację kampanii artystyczno-społecznej na rzecz osób niepełnosprawnych Przestrzeń. Wszyscy jesteśmy superbohaterami. Koncepcja i praktyka edukacyjna Oskara Hansena w latach siedemdziesiątych na Wydziale Rzeźby Warszawskiej A S P. To temat dzisiejszego wykładu i dyskusji w ramach interakcji, które poprowadził Przemysław Kwiek, absolwent pracowni profesora Hansena z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku.
Absolutnie kopernikański przewrót w podejściu do przestrzeni i co za tym idzie do sztuki. To znaczy się, że nie jest ważna forma zamknięta, która jest apodyktyczna, jest a otwarta, która wciąga w interakcję otoczenie i pokazuje indywidualności tysięcy ludzi.
Interakcje potrwają do piątku, a w ramach festiwalu czekać będzie wiele atrakcji.
Jutro wyjątkowy dzień, bo od dziesiątej zaczynamy w galerii handlowej Focus i tam artyści, którzy będą chcieli, zaprezentują swoje, swoje performance'y w tej, w tej, w tej właśnie przestrzeni, która jest wyzwaniem dla każdego artysty. No i po południu też, też prezentacje.
Ideą festiwalu jest promowanie sztuki performance, w której ciało performera jest głównym środkiem wyrazu sztuki.
Najlepszym wyjściem jest przyjść i zobaczyć, no, wczuć się w atmosferę, wejść w atmosferę tego festiwalu, obejrzeć jeden, drugi, trzeci performance i na tej podstawie wyrobić sobie własne, własne zdanie. Dlatego ludzi świadomych, inteligentnych <laughs> zapraszam serdecznie do, do Galerii Ośrodka Działań Artystycznych od dzisiaj do piątku.
Organizatorem festiwalu jest Stowarzyszenie Działań Artystycznych Galeria Off w Piotrkowie.
Jedni krytykują, inni przyglądają się z zainteresowaniem. Piotrkowskie interakcje od lat wzbudzają kontrowersje. Po festiwalu w mieście materialny ślad po nich nie zostaje, bo cała sztuka dzieje się na żywo. Karolina Szyl, Telewizja Piotrków.
Kartki, zapalniczka i do tego czterolatek. Efekt to pożar, który doszczętnie strawił pokój dziecka. Na szczęście w tym pożarze nikt nie ucierpiał.
Wtorek, godzina siódma trzydzieści na osiedlu przy ulicy Wyspiańskiego w Piotrkowie. Część śpiących jeszcze mieszkańców budzi sygnał straży i swąd.
Ja akurat spałem. No i akurat dym się ulatniał z bloku tutaj, z pierwszej klatki. No i tyle właśnie widziałem. No. Więcej nic nie widziałem, bo akurat byłem w domu.
Do pożaru doszło na czwartym piętrze w pokoju czteroletniego chłopca. Na szczęście cioci udało się wyprowadzić malca z płonącego pokoju, zanim zajęły go płomienie. Efekt mógł być tragiczny, a przyczyna ognia w pokoju dziecięcym prozaiczna, pozostawiona przez dorosłych zapalniczka, która trafiła do rąk dziecka.
Dziecko było sprawcą podpalenia, zapuszyło ogień. Także no, gdyby jeszcze tam pięć minut dłużej, jak mówili strażacy, to byłoby... No, skończyłoby się nie tak, jak w tym, jak się skończyło.
Ogień, z którym walczyły cztery jednostki Straży Pożarnej, udało się ugasić po około dziesięciu minutach. Strażacy nie mają wątpliwości, mogło dojść do tragedii i przestrzegają, by przed dziećmi chować źródła ognia.
Do nieszczęścia niewiele potrzeba, jak to się mówi. Tak jak powiedziałem wcześniej, gdyby nie czujność tej osoby, która przebywała w tym pomieszczeniu, doszłoby na pewno do tragedii i no zawsze przestrzegamy przed tym, żeby dzieci nie bawiły się tego typu rzeczami jak zapałki, zapalniczki, bowiem to zawsze niesie bardzo wielkie, poważne zagrożenie dla zdrowia i życia.
Dziecko trafiło do szpitala na obserwację. Jego życiu nic nie zagraża. piętnaście tysięcy kwiatów ozdobi piotrkowskie ronda i place. Miasto rozpoczęło strojenie skwerów ulicznych. Jeszcze niedawno szare i ponure, teraz niemalże w mgnieniu oka place i ronda zmieniają się w kwiatowe dywany. Sadzenie kwiatów trwa i już za kilka dni, kiedy nieco podrosną, będzie można je podziwiać w pełnej krasie. Jak się okazuje, w tej niezwykłej ogrodniczej sztuce też istnieją pewne trendy.
Wszystkie krzewy podsadzone kwiatami jednorocznymi no dużo ładniej wyglądają. Są widoczne, kolorowe. Ludzie tego chcą, ludziom się to podoba, a my musimy tak robić.
Ukwiecone są już większe ronda w mieście, a to jeszcze nie wszystko, bo niebawem pojawią się także wiszące kwietniki.
Do trzydziestego maja zostaną zamontowane na latarniach kwietniki, konstrukcje kwietnikowe i również takie stojące konstrukcje kwietnikowe. Koszt wszystkich nasadzeń, nasadzeń w kwietnikach, montaż tych kwietników oraz ich demontaż oraz utrzymanie przez cały sezon to koszt w wysokości stu kilkunastu tysięcy złotych.
Uzupełnienie zieleni to nie tylko kwiaty. Kilka tygodni wcześniej dokonano nowych nasadzeń drzewek i krzewów. Tylko w tym roku sto milionów złotych z programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Docelowo ponad pięćset milionów. To pieniądze, które może pozyskać młodzież z województwa łódzkiego, w tym także z Piotrkowa, na rozwój swojej edukacji oraz otworzenie własnej firmy.
O założeniach programu i jego możliwościach piotrkowskim uczniom mówił podczas wizyty w Piotrkowie marszałek województwa Witold Stępień. To szansa dla młodych, by samemu zapewnić sobie miejsce pracy i pieniądze, a to na razie nie jest łatwe.
Ponieważ teraz już jest mało pracy dla młodych ludzi, co dopiero później. Coraz więcej osób się szkoli, także nie ma nawet po studiach pracy.
Jest taka obawa, że mimo to, że zdobywamy tą wiedzę, zdobywamy szkołę, to nie będziemy mieli później możliwości zdobycia pracy. No i tak są obawy.
Do wydania na aktywizację zawodową młodzieży w tym roku jest ponad sto milionów złotych. siedemdziesiąt milionów trafi do urzędów pracy, a trzydzieści milionów rozdysponowane będzie w ramach konkursów. To ukłon w stronę młodych, bo obecnie mają najtrudniejszą sytuację na rynku pracy.
Problemem młodych ludzi na rynku pracy, tych wchodzących, jest to, że najczęściej nie mają przygotowania zawodowego, mają wykształcenie ogólne albo tylko gimnazjalne i trzeba przełamać jeszcze tą barierę przygotowania zawodowego, dodatkowych kursów, znalezienia pracodawcy, który takim pracownikiem jest zainteresowany.
Jeśli młodzi ludzie nie mają doświadczenia zawodowego, jest im trudniej o pracę, a tu poprzez staże, praktyki mogą ten pierwszy krok na rynku pracy zdobyć, to pierwsze doświadczenie zdobyć i potem będzie po prostu łatwiej.
Po pieniądze będzie można sięgnąć już w czerwcowych konkursach, a że się opłaca, o tym zapewniali podczas spotkania ci, którzy już prowadzą firmy założone dzięki wsparciu unijnemu.
Tak, jak najbardziej. Ja, ja mogę być żywym przykładem. Ja polecam. E, trzeba walczyć o swoje marzenia.
Dofinansowanie szkoleń czy umożliwienie startu młodzieży z własnym biznesem ma wpłynąć na zmniejszenie stopy bezrobocia wśród osób między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. W ubiegłym roku bezrobocie wśród młodych ludzi wynosiło ponad czternaście procent. Szczegóły na temat dotacji można znaleźć na stronie w w w kropka power w p loc kropka p l. A jak rozwija się Piotrków Trybunalski, to marszałek sprawdzał podczas spaceru po mieście. W trakcie przechadzki oglądał projekty realizowane w ramach środków europejskich oraz dofinansowanych z budżetu województwa łódzkiego. Między innymi zobaczył Trakt Wielu Kultur oraz Centrum Idei ku Demokracji.
Piotrków robi wrażenie. Tą historię widać tutaj na każdym kroku. Zabytki, do których są bardzo przywiązani ich właściciele czy opiekunowie. Widać, jak olbrzymie znaczenie przywiązują do historii. Dumnie opowiadają o tych piotrkowskich tradycjach.
Centrum jest miejscem, które docelowo powstało, by promować w regionie Piotrków i województwo łódzkie. To miejsce imprez promujących piotrkowian i mieszkańców regionu.
Na razie przed nami wystawy, Są już zaplanowane do końca roku i w Galerii na Piętrze, gdzie byliśmy, i w Śnieżnych Krużgankach. Koncerty, prelekcje, spotkania autorskie, spektakle teatralne. I tutaj w Centrum Idei ku Demokracji, ale także i w kościele, który mam nadzieję, że już do końca roku będzie całkowicie odnowiony.
Podczas spotkania marszałek odwiedził również Kościół Ojców Bernardynów oraz poinformował, że Piotrkowski Aeroklub stara się o współpracę z LOT-em, która ma dotyczyć edukacji pilotów. W ten sposób ma być wykorzystany potencjał Piotrkowskiego Aeroklubu. Spacer może nie tylko pokazać piękno Piotrkowa osobom przyjezdnym, może stać się także momentem, podczas którego powstanie piękna kolekcja zdjęć. Taką prezentuje Kamil Pierek w Galerii Słoneczna w Wyższej Szkole Handlowej.
Niedosłowna, tajemnicza i działająca na wyobraźnię. Tak można określić prezentowaną kolekcję zdjęć Kamila Pierka, bo jak nie ulec wrażeniu tajemniczości i nie pobudzić wodzy fantazji, widząc zamknięte drzwi czy zamurowane okno?
Zerkam na te zdjęcia i widzę, że to taka wystawa i taka prezentacja, kolekcja zdjęć od drzwi do drzwi.
Troszkę tak, aczkolwiek nie tylko są drzwi. E, faktycznie gdzieś to przemyka. Najbardziej charakterystyczne, czyli otwierające zdjęcie wystawy, czyli otwarte, a tak naprawdę za kratami, czyli zamknięte definitywnie. To jest ten pierwszy kontrast, który mi się gdzieś tam rzucił w oczy. E, natomiast mamy też i okna, jest jeszcze parę innych rzeczy, jak na przykład troszeczkę dalej widoczny tunel, pod którym płynie sobie strawa.
W dwa tysiące trzecim roku Kamil Pierek ukończył studium fotografii w Warszawie, a potem kontynuował naukę na Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Najnowsza wystawa pod tytułem Kontrasty została zainspirowana spacerem fototematycznym, a można ją oglądać od środy do soboty w godzinach od ósmej do szesnastej i w niedzielę w godzinach od ósmej do czternastej. A jak robić idealne zdjęcia? O tym można było przekonać się w hotelu Staromiejskim, gdzie odbyło się kolejne spotkanie miłośników fotografii w ramach cyklu Kafe pod migawką. Tym razem o fotografii rozmawiano z Robertem Michalikiem. Piotrkowski fotograf zaprezentował swoje najlepsze zdjęcia, które są punktem wyjścia do licznych pytań oraz dyskusji o fotografii.
W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na magazyn sportowy, który już za chwilę na naszej antenie. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Takiego tenisowego wydarzenia nie było jeszcze w Piotrkowie. Na kortach Ośrodka Sportu i Rekreacji zorganizowany został pierwszy Piotrkowski Dzień Tenisa, którego zwieńczeniem był mecz Kamila Majchrzaka z Maciejem Rajskim. Spotkanie dwóch najlepszych zawodników wywodzących się z Piotrkowa poprzedziły turnieje dla dzieci. Tutaj również rywalizacja była zacięta, a warto wspomnieć, że wśród chłopców wygrał młodszy brat Kamila Majchrzaka, Adam.
Jest to święto nie tylko sympatyków tenisa, ale tak naprawdę święto wszystkich tych, którzy interesują się sportem i których sport w pewien sposób fascynuje. Na tych kortach naszych miejskich rzeczywiście systematyczna praca spowodowała, z młodzieżą oczywiście spowodowała to, iż wychowali się tutaj naprawdę mistrzowie tenisa i nie, to, nie tylko polskiego.
Kibice czekali jednak na kluczowy punkt tenisowego dnia. Na kort wyszli zawodnicy notowani na liście A T P, utytułowani już tenisiści Kamil Majchrzak, wielokrotny mistrz Polski w kategoriach młodzieżowych oraz aktualny halowy mistrz Polski Maciej Rajski. W rankingu A T P wyżej notowany jest Kamil na trzysta sześćdziesiątym drugim miejscu. Maciej Rajski w najnowszym notowaniu znajduje się bowiem na tysiąc siedemdziesiątej ósmej pozycji. Różnicy na korcie nie było widać. Pierwszego seta wygrał sześć do czterech Maciej Rajski. W drugim lepszy i to aż sześć do zera okazał się Kamil Majchrzak. Decydujący okazał się super tiebreak. W nim dziesięć do siedmiu wygrał wyżej notowany Kamil Majchrzak, ale obaj tenisiści zgodnie przyznali, że nie wynik tego spotkania był najważniejszy.
Organizatorzy świetnie zapewnili tutaj, żeby dzieciaki też zagrały turnieje, żeby potem mogły zostać i popatrzeć na nas, na starszych, żeby no mimo wszystko z Maćkiem postaramy się pokazać mniej więcej, do czego mają dążyć, jak to będzie cudownie jeździć po świecie i grać na światowych kortach i reprezentować Piotrków.
Świetna inicjatywa dla, dla, szczególnie dla młodych, ale również też dla, dla pasjonatów tenisa, starszych amatorów, którzy też jest ich bardzo dużo. Więc i też trzeci jest zawodnik, Piotr Zbrojek, który zdobył niedawno ranking zawodowy, więc chcemy właśnie pokazać najmłodszym, że, że uda, że to jest możliwe, tak?
No właśnie, jesteście żywymi przykładami na to, że te korty potrafiły wychować no, mistrzów, tak można powiedzieć, bo zarówno Kamil, jak i ty możecie pochwalić już się tytułami mistrzów Polski.
Zdobyć taki.
Jesteście notowani na liście A T P.
Zgadza się, więc co jak co, ale ten klub jest jeden z lepszych i urokliwych oczywiście, również w Polsce, jak i na świecie. Jeździmy bardzo dużo po świecie i Kamil pewnie też przyzna, że mało jest takich klubów jak ten. Więc yy, da się powiedzieć.
Da się, ale to trzeba podeprzeć strasznie ciężką pracą, nie ukrywajmy, bo tenis ziemny wymaga setek tysięcy powtórzeń, uderzeń, aby, aby coś osiągnąć w tym sporcie i nie zawsze się udaje.
Dokładnie, teraz już tylko sam talent właśnie już yy, praktycznie nic nie da, więc to musi być poparte Wieloma, wieloma godzinami pracy i, to i, i na korcie, i poza kortem, różne są ćwiczenia na siłowni, kompensacja, żeby nie było kontuzji, więc żeby się utrzymać wiele lat w tym circuicie, więc dokładnie, wielka praca.
No jest to tak naprawdę mój drugi rok, gdzie bardziej angażuję się w zawodowym tenisie. Rok temu jeszcze łączyłem juniorskie granie z seniorskim. W tym roku już tylko seniorskie, ale jeszcze musiałem, wypadł mi miesiąc z gry, bo musiałem matury napisać. Także uważam, że miejsce jest ok. No, cały czas trzeba poprawiać, są już młodsi, którzy są wyżej, także wszystko w swoim czasie, teraz mam czas. Dosyć szybko udało mi się przebrnąć ten najcięższy moment, kiedy trzeba grać te same futuresy, gdyż to trzeba jeszcze dużo z własnych pieniędzy jeździć, ale jak już przebrnąłem, teraz mogę próbować udziału w wyższych turniejach, w challengerach, które już są przedsionkiem A T P turnieju, czyli zawodowego grania już.
Pamiętam, jak z Maćkiem czternastoletnim musieliśmy dojeżdżać <laughs> rano, wstawać o piątej piętnaście, żeby przed szkołą odbyć trzy treningi w hali w Pabianicach. Dzisiaj balon stoi na kortach, dzieci mogą trenować na miejscu. No, jest to na pewno wielka, wielka pomoc w tenisie. No, myślę, że jest, władze miasta no, w odpowiedni sposób potraktowały sukcesy Macieja, Kamila, no i doprowadziły do tego, że zimą Piotrkowianie, a z tego mają gdzie grać, z czego wiem, z tego co mi mówiono, no, korty są wypełnione.
Wypełnione do ostatniego miejsca trybuny na piotrkowskich kortach były znakomitym dowodem na to, że warto zorganizować w Piotrkowie tenisowy seniorski turniej. Wiele wskazuje na to, że takie zawody mogą odbyć się już w dwa tysiące siedemnastym roku. Personalne roszady w drużynie piłkarzy ręcznych Piotrkowianina. W nowym sezonie trener Rafał Przybylski będzie miał do dyspozycji trzech nowych zawodników. Są to Filip Surosz, który przychodzi do Piotrkowa z M K S Kalisz, Krystian Wędrak, ostatnio zawodnik A Z S A W F Biała Podlaska oraz kołowy Piotr Pakulski, który w dwa tysiące dwunastym roku reprezentował już barwy Piotrkowianina. Transferowym hitem wydaje być się pozyskanie Surosza, jednego z bardziej utalentowanych młodych rozgrywających w Polsce.
Bardzo zdolny chłopak, no liczymy na to, że pomoże, nie, nie ukrywam, że pomoże. Obserwowaliśmy go w Kaliszu, chcieliśmy, żeby w zeszłym roku przyszedł do nas, no ale to się nie udało. Obserwowaliśmy go cały czas w Kaliszu, jak grał, grał bardzo dobrze. No zresztą tutaj na sparingu, którym rzucił nam ponad dziesięć bramek, więc jest to zawodnik, który, nie ukrywam, liczymy na to, że pomoże nam w awansie do Superligi.
W zespole pozostają doświadczeni skrzydłowi Piotr Swat i Tomasz Mróz. Nowe kontrakty podpisali także Konrad Szczukocki, Sebastian Iskra, Rafał Chełmiński, Dmytro Zinczuk, Roman Pożarek, Damian Procho oraz Marcin Pietruszka. Najbardziej doświadczonym graczem na polskich parkietach będzie podobnie jak w poprzednim sezonie bramkarz Artur Banisz.
No już troszeczkę czasu gram w tą piłkę ręczną i nie ukrywam, jakieś tam doświadczenie jest. No, bardzo chętnie dzielę się z tym moimi kolegami w bramce. No, staram się im podpowiadać, dawać wskazówki, które pomogą im w lepszym bronieniu.
E, Mam nadzieję, że wspólne trenowanie razem e, w tym sezonie przyniesie pozytywny rezultat.
Przed nowym sezonem w pierwszej lidze piotrkowianin rozpocznie zajęcia w lipcu. Działacze nie wykluczają pozyskania przynajmniej jeszcze jednego zawodnika. I na koniec piłka nożna. Na sześć kolejek przed zakończeniem czwartoligowych rozgrywek piłkarze Polonii Piotrków zajmują czwarte miejsce w tabeli. W dwudziestej ósmej kolejce zespół Roberta Grzesiuka grał na wyjeździe z Nerem Poddębice, czyli aktualnym liderem. Polonia ten mecz zremisowała jeden do jednego, prowadząc do przerwy jeden do zera po bramce Jakuba Paprockiego.
Mieliśmy jeszcze dwie dogodne sytuacje do strzelenia bramki. No nie udało się po prostu strzelić. Czy, czy się cieszymy z tego punktu? Wydaje mi się, że nie, bo w pierwszej połowie mogliśmy po prostu załatwić ten mecz. Nie udało się, gramy dalej po prostu.
Gdyby w pierwszej połowie piłkarze Polonii wykorzystali wszystkie podbramkowe sytuacje, mogli prowadzić różnicę nawet trzech bramek. W drugiej części gry do głosu doszli gospodarze.
Jechaliśmy z taką cichą nadzieją, że tam wygramy, ponieważ te nasze wyjazdy są naprawdę bardzo dobre. Drużyny nie spodziewają się, które grają u siebie jako gospodarze, że jesteśmy w stanie tak naprawdę zagrać u nich jak równy z równym, a nawet nieco lepiej niż, ni, niż oni. Tym bardziej N E R nie spodziewał się tego, że przyjmiemy tak inicjatywę. W pierwszych czterdziestu pięciu minutach dominowaliśmy, utrzymywaliśmy się przy piłce, wychodziliśmy z szybkimi akcjami, z którymi po prostu nie dawali sobie rady. E, oprócz bramki strzelonej mieliśmy trzy sytuacje praktycznie sam na sam z bramkarzem. Jedna sytuacja była no, bardzo prosta, trzeba było tylko trafić do pustej bramki. Już na ławce rezerwowej wszyscy skoczyliśmy do góry, myśleliśmy, że jest dwa zero. Mówię, już będzie spokojnie, praktycznie końcówka, końcówka pierwszej połowy, mówię do szatni bramka, mówię coś pięknego, jednak ona zagrała z drugiej strony, piłka siatki, bramka nie wpadła. W drugiej połowie N E R doszedł do, zdecydowanie do, do, do głosu.
W dwudziestej dziewiątej kolejce spotkań Polonia zagra na własnym boisku z Zawiszą Rzgów. Ten mecz zostanie rozegrany w najbliższą sobotę dwudziestego trzeciego maja o godzinie siedemnastej na stadionie przy ulicy Broniewskiego w Piotrkowie.